Dzień dobry, witam na kanale Wróżka Ada i zapraszam wszystkie osoby, które są urodzone w znaku Panny. Za chwileczkę zrobię dla Was czytanie na marzec. Ale zanim przejdę do czytania, chciałam bardzo gorąco podziękować za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszystkie lajki. Bardzo jest mi miło, że wchodzicie w kontakt ze mną. Piszcie, czy dane czytanie rezonuje z Wami, czy też nie. Możecie też pisać o wszystkim, co byście chcieli tutaj na kanale widzieć, czyli jakieś propozycje. Na pewno wszystkie przeczytam i zobaczę, którą będę mogła wziąć pod uwagę, także zachęcam do kontaktu. I teraz przechodzę już do czytania dla panien. Drogie panny, zobaczymy, co to dla Was tutaj tarot mówi, a właściwie powie dopiero. Na marzec, panna na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Zobaczymy, jakie ogólne energie najpierw się nam tutaj pojawią. Co Wam może być pomocne, co Wam może pomagać w marcu. Co może być dla Was jakimś kłopotem, trudnością, wyzwaniem. I spójrzmy, co jeszcze tutaj tarot może Wam powiedzieć na, na marzec, drogie panny. Panna marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Bardzo ciekawie ten miesiąc się dla Was, panny, zapowiada. Bardzo interesująco. Troszkę to może przesunę, bo nie wiem, czy tu mi kamera obejmie.
Ale myślę, że będzie dobrze. Popatrzmy na energię ogólne. Powiem tak, tutaj w ogóle w całym tym rozkładzie macie kilka, kilka kart z arkanów wielkich, czyli do, idą do Was jakieś bardziej dalekosiężne, czy bardziej takie długotrwałe zmiany, ale jeszcze więcej niż Wy tutaj miały ryby w swoim odczycie, więc ryby mają może lepiej czy gorzej, nie wiem jak to nazwać, ale na pewno mają więcej zmian i nowości niż Wy, drogie panny, ale i tak musicie się liczyć z tym, że tutaj potrzebna będzie taka trochę, no powiedziałabym, gimnastyka duchowa i umysłowa. Tak to ujmę. Mamy tutaj dwie karty z arkanów wielkich. To jest karta pustelnika i karta wieży. I myślę, że to, to są jakby dwie strony tego samego medalu. Myślę, że w marcu, a może nawet jeszcze w kwietniu, bo karty z arkanów wielkich pokazują pewne tendencje czy procesy, które się dzieją. Wpływ wszystkich kart tarota nie dzieje się w równym tempie i nie dzieje się tak, że jest pierwszy marzec i wszystko do Was hurtem przychodzi, bo na przykład coś może przyjść później, coś może, coś może przyjść wcześniej, ale tak czy siak na pewno tutaj te dwie strony tego samego medalu w postaci poczucia i zrozumienia czegoś będą Wam dane w takim czy innym momencie. Bo wieża mówi często o tym, że coś sobie uświadamiamy, ale tak bardzo, bardzo wyraziście, bardzo ostro. Czasem też mówi o tym, że coś nagle się musi zmienić w naszym życiu. I jakby jedna i druga interpretacja, one się nawzajem nie wykluczają, bo na przykład może być tak, że Wy z całą ostrością zobaczycie, z tym błyskiem tej błyskawicy, która rozświetla niebo, Wy zobaczycie, że na przykład coś robicie albo nie tak, albo jesteście nie z tą osobą, albo nie w tym miejscu, co trzeba. A drugą stroną tego medalu jest po prostu dokonanie wglądu w siebie, ale przede wszystkim związanego z, z tym, jak ja się czuję w tej sytuacji, w tej relacji z tą osobą czy z osobami. Także rozum i serce tutaj będą Wam mówiły o, o tym, co będzie dla Was ważne, z bardzo dużą taką wyrazistością. Ale dzięki temu, że popatrzycie tak globalnie, nie tylko emocjonalnie, ani też bardzo racjonalnie, znaczy i tak, i tak popatrzycie, to ułatwi Wam to jakieś działanie. Zdecydowanie Wam to ułatwi. Racjonalna panna y, lubi wiedzieć, lubi mieć rozpoznane różne sytuacje, opracowany plan, także tu myślę y, będzie, jeżeli chodzi o y, tego typu sprawy, tak jak, jak po prostu lubicie. To, co Wam może pomagać znacząco, to jest przede wszystkim energia umiarkowania. Nawet jeżeli będzie coś takiego, co w jakoś Was poruszy, czy Wasze serce, czy Wasz umysł, to Wy szybko znajdziecie równowagę. Zresztą panny znane są z tego, że lubią porządek, że lubią ani nie za dużo, ani nie za mało, tylko w sam raz. Nie lubią jakichś takich dużych wahań nastroju, czy też nie wiadomo jakich wydarzeń in plus albo in minus. Więc to, co będzie Wam sprzyjało, to, wasze te, to właśnie te Wasze cechy charakteru, ale też podejście do różnych spraw, właśnie takie umiarkowane. Chociaż mm, możecie być bardzo wrażliwe, bardzo wrażliwe i wrażliwi w marcu, chociaż żywioł wody to nie jest Wasz żywioł, to nie jest Wasza królowa. Może być tak, że ten naturalny dla Was praktycyzm zostanie trochę, może nie tyle usunięty, ale gdzieś tam zdominowany przez uczucia, które trzeba będzie dopuścić do siebie, co może nie być dla Was łatwe, bo to pojawia się tutaj w tym wyzwaniu. Natomiast karta umiarkowania mówi o tym, że Wy nie pozwolicie sobie na to, żeby myśli, zwłaszcza trudne myśli, w jakiś sposób Was osaczyły czy owładnęły. Znacie tego krytyka, sabotażystę, który Wam siedzi na ramieniu i tam truje do, przez ucho do Waszego mózgu, że nie, to się nie powiedzie, to jest w ogóle do niczego i tak dalej, i tak dalej. Wy temu dacie radę, podołacie temu, bo właśnie to umiarkowanie, które jest częstą cechą u panien, ale w, zwłaszcza w marcu, będzie Wam pomagało, żeby wstać i ruszyć dalej. To będzie bardzo, bardzo Wam potrzebne, no bo tutaj są też energie, które mówią o tym, że będziecie działać. I tutaj jest kolejna królowa, też nie, <laughs> nie z Waszego żywiołu, królowa buław, która właśnie mówi o tym działaniu, więc może będzie tak, że więcej będziecie czuć niż rozumieć, tak może być. Jeżeli chodzi o sprawy i o <laughs> wydarzenia, które mogą być dla Was wyzwaniem, to przede wszystkim karta śmierci, która jest jednocześnie bardzo pozytywną kartą.
Bo to jest karta, karta śmierci, ale też odrodzenia. Przy czym Wy możecie mieć jakiś problem z puszczeniem czegoś wolno. Na przykład jeżeli okaże się, jeżeli zrozumiecie albo poczujecie, że na przykład nie jesteście na właściwej drodze, to, to szybko się okaże, że jeżeli coś nie rokuje na dalszy rozwój, to jest zawsze dobrze widoczne. I chodzi o to, żebyście nie, nie traktowali tego jak rzeczywiście tak, taki grom z jasnego nieba, czy jakiś dopust Boży, bo pewne sprawy po prostu nie udają się, bo, no bo się nie udają, tak? Czy pewne relacje się rozpadają, czy y, tracicie kontakt z kimś, bo, no, no bo tak po prostu jest w życiu czasami. I, i chodzi o to, żeby jeżeli coś się dla Was w sposób naturalny, bo to nie jest jakiś gwałtowny koniec czegoś, tylko jest coś już się kończy dla Was w sposób naturalny, to żebyście, możecie mieć trudność, żeby się właśnie obrócić napięcie i pójść dalej. Ale bądźcie na to gotowe, drogie panny, bo to być może będzie bardzo potrzebne w marcu dla Was, żeby jednak stawić czoła takiemu właśnie wyzwaniu. Mamy tutaj jeszcze po stronie wyzwań królową buław, która tutaj też się pojawia, czyli dwukrotnie, dwa sama karta, dwukrotnie ta sama karta mówi o tym, że Wy rzeczywiście możecie mieć takie wyzwania i takie wręcz potrzeby własne bądź ze strony otoczenia, żeby podziałać z energią, z wigorem, z taką bardzo dużą, dużym zaangażowaniem w to, co robicie, bo o tym właśnie mówi Królowa Buław. I możliwe, że Wy będziecie trochę za bardzo na przykład siedzieć w swoim sercu czy w umyśle. I samo działanie może być dla Was trudne, rozpoczęcie tego działania, ale uwierzcie mi, że nawet jeżeli Wy same, drogie panny, nie będziecie w stanie czegoś zrobić, to będą obok Was, przy Was takie osoby, które Was wesprą albo w sposób uczuciowy, emocjonalny, albo też po prostu biorąc z Wami udział w jakimś działaniu. I to, co tutaj pokazują jeszcze karty dla Was na marzec, to, tak jak już wspomniałam, Królowa Buław, którą przed chwileczką omówiłam, ale macie też kapitalną kartę Asa Pentakli. Pentakle to jest Wasz żywioł i ten piękny wilk, który tutaj się pojawia, to jest właśnie As Pentakli. Więc przed Wami jest jakaś nowa droga. To nie jest taka nowa droga jak w przypadku pojawienia się głupca w rozkładzie, ale to jest potencjał do tego, żeby przejść dalej z jakimiś właśnie pomysłami, z jakimiś działaniami, Nie oglądać się za siebie, pozwolić odejść staremu, pozwolić odejść temu, co jest już dla Was niepotrzebne, a wręcz czasami może być szkodliwe w jakiś sposób. I paź mieczy, który tutaj mówi o tym, że być może taką osobą, która Was w jakiś sposób będzie wspierała, oprócz tego, że możliwe, że jakaś taka osoba bardziej uduchowiona, bardziej taka emocjonalna, na przykład spod znaku ryb, to, to może to być ktoś młody wiekiem, ale równie dobrze może być ktoś, kto spojrzy, będzie miał takie świeże, nowe spojrzenie na Twoje sprawy i może Ci na przykład coś doradzić. Zresztą mamy tutaj szóstkę buław, która mówi o tym, że ktoś może Tobie przyjść z pomocą i razem możecie osiągnąć sukces. Tak więc macie tutaj naprawdę bardzo pozytywne te energie, które się tutaj pojawiają, nawet jeżeli początkowo to mogłoby się wydawać, że no może niekoniecznie, ale w ogólnym rozrachunku tak. Mamy tutaj jeszcze piątkę pentakli, która często mówi o braku, o poczuciu braku. Ja myślę, że to jest karta, która bardziej stoi po stronie wyzwań niż tych plusów, ponieważ możecie, możecie, tak jak powiedziałam, mieć problem, żeby zaakceptować jakąś zmianę, jakieś wygaśnięcie czegoś i pójście dalej od tego miejsca, które już Wam nie sprzyja albo jest po prostu już nie dla Was i wtedy tutaj możecie mieć poczucie braku. I tu y, piątka pentakli często mówi o takim koncentrowaniu się na tym, czego nie mam, ale to jest do wypracowania, żebyś właśnie tego nie robiła, droga panno. To jest Twoim wyzwaniem, żeby na tym braku się nie koncentrować, tylko koncentrować się na tym, co masz. A tutaj masz bardzo dużo, jeżeli chodzi o sprawczość, jeżeli chodzi o umiejętność działania, podejmowanie też decyzji i o takie bardzo zrównoważone działanie. Więc zgodnie z tym, co tutaj mówią karty, zgodnie z tym, jaka z reguły jest panna, to postaraj się znaleźć pozytyw w każdej sytuacji i nie iść drogą zamartwiania się, ani koncentrowania się na czymś, co no musiało widocznie odejść, tak? Czy musi odejść, bo, no bo już musi. I zobaczmy, drogie panny, co tutaj karty wyroczni mogą Wam podpowiedzieć, doradzić albo przed czym ostrzec. Proszę o informację, radę, przesłanie dla panien na marzec dwa tysiące dwudziesty drugi.
Te dwie energie, które tutaj są pokazane w tych kartach dwóch, karcie szybkości i ognia, to jest, myślę, odpowiednik tego, o czym mówiły te dwie królowe buław. Ten miesiąc może naprawdę dla Was być pełen różnego rodzaju wydarzeń, różnego rodzaju wyzwań, różnego rodzaju działań, które trzeba będzie, nawet jeżeli nie będzie Wam się w jakiś sposób chciało, czy będziecie mieć gorszy nastrój, ale trzeba to będzie przeprowadzić i z dużym, dużą dozą energii wewnętrznej, ale też czasami trzeba będzie podjąć jakąś decyzję szybko, ale to, to będą jakieś dobre bardzo decyzje, dlatego że tutaj mamy energię ósemki, numerologicznej ósemki, to jest, to jest energia nieskończoności, to jest karta ciągle odnawiającej się energii, czyli Wam tej energii nie braknie. Z kolei tutaj y, ta karta mówi o tym, że życie po prostu płynie, że jest przepływ, że będzie przepływ w tym Waszym życiu, więc to nie będzie czas na to, żeby y, gdzieś tam bardzo długo się, y, nie wiem, zanurzać w swoich myślach, y, czy żeby się bardzo długo zastanawiać, y, co ja czuję, czy to jest dobre, a dlaczego tak się dzieje. Po prostu trzeba przyjąć do wiadomości, że pewne kwestie muszą, one są już schyłkowe, tak, że one się już kończą tutaj dla Was, tym bardziej, że to jest dwadzieścia siedem, czyli numerologiczna dziewiątka, a dziewiątka w numerologii kończy jakiś cykl życiowy, więc tutaj stoicie przed różnego rodzaju zmianami, które w marcu one mogą się zaznaczyć w mniejszy lub większy sposób, ale to nie musi być tak, że cały marzec będzie na tym polegał. Natomiast weźcie sobie do serca to, żeby jednak znaleźć energię na to, żeby zrobić to, co jest potrzebne, żeby zacząć właśnie jakiś nowy etap, przygotować się przynajmniej do tego nowego etapu, bo ten etap nowy jeszcze w marcu, myślę, nie nadejdzie, ale przygotować się tutaj należy, dlatego że tak jak jest w cyklu koła roku, kiedy poszczególne pory roku przechodzą jedna w drugą i to, to koło się ciągle toczy i tak samo tutaj jest tak, że widocznie w marcu dojdziecie do takie, jakiegoś takiego momentu, o czym mówiła karta śmierci i zmartwychwstania, Ponownych narodzin właściwie, bo karta zmartwychwstania to jest troszkę inna karta, ale chodzi o to, żeby zrozumieć to, że wszystko w życiu jest cykliczne i nie poddawać się jakiemuś zwątpieniu czy nadmiernemu smutkowi. Życzę Wam, drogie panny, żeby ten marzec przyniósł Wam bardzo dużo zadowolenia, bardzo dużej, dużego, dużego poczucia sprawczości, że, żebyście miały i mieli takie przekonanie, że to, co robicie, jest dobre, bo będzie dobre, tylko musicie unikać skrajności, działać z rozmachem, ale unikać skrajności, powiedziałabym, w myśleniu i czuciu. Jeżeli tego się będziecie trzymać, to mam nadzieję, że wszystko się <laughs> skończy dobrze. Na pewno się wszystko skończy dobrze. Jeżeli macie ochotę, bardzo proszę Was o komentowanie, o napisanie, czy to czytanie z Wami rezonuje, czy nie. Ewentualnie, czy macie jakieś pomysły, jakieś prośby, co chciałybyście i co chcielibyście, żeby tutaj na kanale się pojawiło. Ja wszystkie komentarze uważnie czytam. Jeżeli padną jakieś propozycje, to się na pewno nad nimi zastanowię. To nie znaczy, że, że zrobię, tak? Ale jeżeli to będzie w jakiś sposób współgrało, te Wasze życzenia będą współgrały z moimi, z moją koncepcją tego kanału i tego w ogóle, co ja robię, to oczywiście przyjmę każdą sugestię. Gorąco Was pozdrawiam.